Kilku naukowców projektu HAARP zdecydowało się przerwać milczenie. Ich zdaniem wysłane fale mogą swobodnie wpływać na nastroje dużych grup ludzkich i doprowadzić do gwałtownych zmian pogody.
Powoli informacje na temat projektu HAARP zaczęły przeciekać na zewnątrz. Coraz więcej naukowców zaczęło badać ten temat. Jedną z tych osób jest pani profesor Grażyna Fozar, astrofizyk z Berlina, z którą właśnie się łączymy.
Dobry wieczór Państwu.
Jak natrafiła pani na projekt HAARP?
Zupełnie przypadkowo miałam okazję rozmawiać z panem Begich, który całą tą sprawę odkrył w Stanach Zjednoczonych. Poza tym tutaj w Niemczech były artykuły i dyskusje także w telewizji. I ponieważ stwierdziłam, że jest to projekt, który w sposób niewidzialny i niesłyszalny może wpływać właściwie na każdego z nas, a ja nie lubię, jak ktoś mnie w sposób niewidzialny i niesłyszalny zajmuje się moją osobą, zajęłam się projektem HAARP, czyli zbierałam dane na ten temat, co się tam dzieje, co i jak się robi. Projekt HAARP ma pewne aspekty i to są aspekty w sferze świadomości człowieka, oddziaływania na pogodę, przypuszczalne, one nie są udowodnione, ma aspekty biologiczne, oddziaływanie na organizm człowieka i strona militarna jest również interesująca. Ta sprawa funkcjonuje w bardzo prosty sposób. Na Alasce zbudowano 48 anten dipolowych. W tej chwili jest ich 48, w przyszłości będzie ich 180. Każda antena dipolowa ma dwa ramiona. Jedno ramię jest dostosowane do częstotliwości 2,8 do 7 MHz, drugie ramię do częstotliwości 7 do 10 MHz. Anteny te są połączone ze sobą w odpowiedni sposób i bombardują falami radiowymi o bardzo wysokiej częstotliwości pewien bardzo mały odcinek jonosfery, prawie że punktowo. Na skutek tego jonosfera się ogrzewa i emituje fale radiowe.
Czy pani zdaniem przy pomocy takich urządzeń można manipulować pogodą w dowolnym miejscu na świecie?
Moim zdaniem globalnie nie można pogody programować. Jeżeli istnieją próby wpływania na pogodę, mogą one przebiegać przypuszczalnie tylko w sensie lokalnym.
Czy uważa pani, że przy pomocy takiego projektu jak HAARP można spowodować kataklizm taki jak ten, który wydarzył się w Polsce?
Powódź w Polsce oczywiście jest możliwe, że była efektem, który powstał Był wywołany celowo, ale udowodnić tego absolutnie nie można.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Teraz łączymy się z Instytutem Geofizyki Uniwersytetu Warszawskiego. Jest tam pan doktor Ryszard Balcer. Panie doktorze, czy słyszał pan o przypadkach wpływania na pogodę?
Tak, wiadomo mi, że w latach 60. z okazji 1 maja i rewolucji październikowej w Moskwie startowały samoloty, które wprowadzały do chmur rozdrobniony suchy lód i skutkiem tego chmura ulegała rozproszeniu i zapewniona była na ziemi słoneczna lub prawie słoneczna pogoda.
Jakby pan zareagował na wieść, że możliwym jest kontrolowanie, manipulowanie pogodą w dowolnym miejscu na świecie?
No z całkowitym niedowierzaniem. Po prostu nie sądziłbym, żeby to była wiadomość prawdziwa.
Dziękujemy panu. Sądzimy, że będziemy mieli dla pana niespodziankę. Prosimy o pozostanie z nami.
Istnieje dziedzina wiedzy zwana inżynierią pogodową. Dopuszcza ona możliwość wojny meteorologicznej. Polegałaby ona na tym, że walczące ze sobą strony doprowadzałyby do kataklizmów na terytorium przeciwnika. Możliwe jest na przykład zatopienie sąsiedniego kraju. Amerykański uczony Richard Lee Clark podaje w swoich pracach przykład sztucznie wywołanej powodzi. Doszło do niej w Stanach Zjednoczonych w 1982 roku. Clark sugeruje, że technologie umożliwiające wojnę meteorologiczną posiadają dwa światowe mocarstwa – Stany Zjednoczone i Rosja. Według niego jest co najmniej kilkanaście przykładów klęsk powodziowych wywołanych sztucznie. Clark ujawnił, że obie światowe potęgi wykorzystują technikę nagrzewania jonosfery i w ten sposób odbijania promieniowania, które odkrył na początku wieku Nikola Tesla. Clark przedstawił nawet schemat umożliwiający wywołanie powodzi w dowolnej części świata. Gdyby ktoś próbował doprowadzić do ogromnej powodzi w Polsce, musiałby za pomocą promieniowania skondensować znaczne masy pary wodnej nad Alpami. Następnie wystarczyłoby ukierunkować front atmosferyczny nad Polskę. Clark przekonuje, że technicznie jest to możliwe.
Wiemy, że Stany Zjednoczone są w posiadaniu takich urządzeń. Zadajemy sobie pytanie, czy Rosja również ma takie urządzenia? Być może, że na to pytanie udzieli nam odpowiedzi pan Michał Zawadzki, badacz rzeczy niezwykłych. Witam pana, panie Michale. Czy w swoich badaniach napotkał pan na próby manipulowania pogodą?
Tak, takie próby manipulacji pogodowych są czynione przez większość mocarstw. Niestety jest to tak mało poznana dziedzina, że może się to dla nas skończyć tragicznie.
Jakie są techniki, o których panu wiadomo?
Technikami tymi jest wysyłanie skondensowanych wiązek fal elektromagnetycznych do jonosfery, gdzie takie fale zostają odbite i mogą być skierowane w dowolny punkt, w dowolne państwo na Ziemi, powodując w tym państwie bądź suszę, bądź powodzie, bądź śnieżyce, bądź huragany.
Z naszych informacji wiemy, że w Stanach Zjednoczonych realizowany jest tajemniczy projekt HAARP.
Tak, znany mi jest ten projekt. Jest to przeprowadzane na Alasce, w bardzo odludnym terenie, gdzie dokładnie nie można stwierdzić, co ci naukowcy tam robią. Oficjalne tłumaczenie jest bardzo miłe i niewinne, natomiast my, badacze tego typu zjawisk, podejrzewamy bardzo nieprzyjemne rzeczy.
Czy projekt HAARP opiera się o tą samą technikę, o której wspomniał pan poprzednio, to znaczy o emisję fal elektromagnetycznych do jonosfery?
Tak, polega to na tej samej technice, ale i Ameryka, i Rosja, i inne mocarstwa wykorzystują tutaj przede wszystkim doświadczenia Nikola Tesli, który już dawno, dawno temu pracował nad tymi zagadnieniami.
Dokładnie na początku stulecia.
Tak, dokładnie 100 lat temu.
Mówiąc o tym, że i Rosja jest to zaangażowana, sugeruje pan, że tego typu urządzenia istnieją również w Rosji.
Tak, są to anteny o specyficznych kształtach, tak zwane anteny dipolowe, którymi można wysyłać bardzo potężne energie.
Jeżeli z tego, co pan mówi, wynika, że Rosja jest w posiadaniu technologii pozwalającej manipulować pogodą, czy można sądzić, że ostatnia katastrofa powodziowa w Polsce mogła być spowodowana rosyjskimi doświadczeniami?
Istnieje takie prawdopodobieństwo, ale na dzień dzisiejszy nikt nie jest w stanie tego udowodnić.
Nie do wiary.
Tu Strefa 11. Jeśli wiesz o czymś, czym powinni zająć się nasi ludzie, zadzwoń. Przez najbliższe 2 godziny czynne są nasze telefony. Masz gwarancję, że sprawą zajmą się najlepsi. Jeżeli przeżyłeś coś niezwykłego, zadzwoń. Jeżeli doświadczyłeś rzeczy, której do tej pory nie możesz wyjaśnić, dzwoń koniecznie. Gwarantujemy anonimowość.
Nie do wiary.
Powtarzam tezę programu. Powódź w Polsce mogła być wywołana sztucznie. Mamy ślad. Oto 21 lipca bieżącego roku agencja Associated Press nadała niesamowitą, nieprawdopodobną depeszę. Oto ona.
22 lipca, Moskwa, agencja Associated Press. Przyczyną złej pogody i powodzi w części Europy jest rozszerzenie NATO, które zakłóciło spokój duchowi Stalina, uznali astrologowie, z którymi konsultował się Aleksiej Mitrofanow, przewodniczący Komisji Geopolitycznej Rosyjskiej Dumy. Według astrologów to, co się stało w Madrycie, wzburzyło ducha Stalina i bez wątpienia spowoduje dalsze wydarzenia. Głosi oświadczenie wydane we wtorek przez biuro Mitrofanowa, który spotkał się z astrologami dzień wcześniej, by przedyskutować najnowsze wydarzenia polityczne.
Zdaniem uczonych ekspansja NATO ma mistyczny efekt, który dał znać o sobie od razu, sprowadzając brzydką pogodę na Madryt, gdzie Polska, Czechy i Węgry otrzymały zaproszenie do sojuszu. Aleksiej Mitrofanow zapowiedział, że będzie się regularnie konsultował z astrologami w sprawie wydarzeń politycznych i polityki zagranicznej.
Idąc śladem wątku rosyjskiego, połączyliśmy się z naszym człowiekiem w Moskwie.
Z Moskwy wita Państwa Lena Serowa.
Lenie udało dotrzeć się do samego Aleksieja Mitrofanowa, przewodniczącego Komisji Geopolitycznej w Dumie Państwowej. Oto fragmenty rozmowy.
Czy prawdą jest, że specsłużby prowadzą eksperymenty w tajnych laboratoriach dotyczące ingerencji w siły natury, wpływania na pogodę i wykorzystywania tego wpływu w walce politycznej? Nie mam najmniejszych wątpliwości, że takie centra istnieją i takie eksperymenty są przeprowadzane.
То, что такие разработки велись, я даже не сомневаюсь в этом плане. Я думаю, что я тут не раскрываю никакие тайны, я уверен, что в этом отношении ведется работа.
Nie sądzę jednak, że to, co wydarzyło się w Polsce, to zaplanowana dywersja. Aby podjąć taką decyzję, należałoby się liczyć z bardzo poważnymi reperkusjami politycznymi.
В последнее время в связи с наводнениями в Польше, Чехии и Германии среди разных материалов обсуждаются.
W związku z katastrofalnymi powodziami w Polsce, w Czechach i Niemczech dają się słyszeć głosy, że jest to zemsta Stalina za wejście Polski do NATO.
Да, это говорилось как раз в распространенном нашем секретном материале.
Jaka jest pana opinia na ten temat?
Дело в том, что я встречался с группой парапсихологов и специалистов
Ostatnio spotkałem się z grupą parapsychologów, specjalistów w dziedzinie zjawisk paranormalnych.
тонких восприятий, среди них.
Są wśród nich osoby znane nie tylko w Rosji, ale i w Europie. I uzgodniliśmy, że nie będę wymieniał ich nazwisk.
Мы договорились, что мы никого персонально не будем ссылаться, никаких проблем.
Ich opinia na temat powodzi w Polsce była ciekawa. Otóż katastrofa dotknęła te tereny, które w Polsce znalazły się w wyniku konferencji w Poczdamie, o co z wielkim zaangażowaniem zabiegał Stalin.
И я дал такое обещание, поэтому я не буду оглашать имена, но я хочу сказать, что это из первого эшелона
Trzeba przyznać, że w ustalaniu zachodnich granic Polski Stalin odegrał ogromną rolę, o czym świadczą tony dokumentów z Jałty i Poczdamu.
долгой репутации Вот как раз и шла речь о том, что они дали вот такую констатацию, фактор тем наводнениям, которые произошли, затронув территории, отошедшие в Польше в результате Потсдамских соглашений и большой активности Сталина на этих соглашениях.
Otóż ci ludzie twierdzą, że byłby to niesamowity zbieg okoliczności. Polska decyduje się wstąpić do NATO i nagle, niespodziewanie, bez żadnych sygnałów zwiastujących nieszczęście, tereny te dotyka kataklizm nieczęsto występujący w tych szerokościach geograficznych. Ten punkt widzenia wydał mi się na tyle ciekawy, że zdecydowałem się poinformować o tym opinię publiczną.
Мы не можем скрывать, что он сыграл большую роль, его борьба по Польше, особенно с англичанами, отражена вот в томах конференции
Bo przecież przyszłość zachodnich ziem polskich jest w centrum zainteresowania wielu rządów, w tym i Rosji, szczególnie teraz w warunkach nowej, tworzącej się Europy.
по переустройству мира, которая происходила тогда,
Niezwykle ciekawe i znamienne porównanie przytoczyli parapsycholodzy. Oto fakty.
в 1945 году в Ялте.
W 1989 roku umiera Gromyko. Wbrew protokołowi Gorbaczow nie był na pogrzebie.
Поэтому они высказали такое мнение, что вот это такое совпадение, Польша принимает решение НАТО,
Wyjechał. Dokąd? Udał się w podróż do NRD. Gromyko był ostatnim liczącym się uczestnikiem konferencji w Jałcie i Poczdamie. Był symbolem ostatniego stróża muru berlińskiego.
вдруг неожиданно, территорию давно неизвестно, такая ситуация природная происходит, что в этом есть некие мистические такие предзнаменования и совпадения.
A więc umiera ostatni stróż, a Gorbaczow leci do NRD. Co się potem dzieje? W ciągu kilku miesięcy rozpada się NRD, wali się mur berliński.
Czy parapsycholodzy przepowiadają inne wydarzenia, podobne do tych ostatnich?
Разнесли по всем европейским домам.
Tak, przepowiadają zmianę granic.
Понимаете, вот эти осколки. И в этом тоже определенное, так сказать, мы как бы заложили под себя часть вот этого вот процесса разделения.
Mówią, że ten proces tektoniczny, który został zainicjowany erupcją wulkanu zwanego Murem Berlińskim, będzie trwał i doprowadzi do poważnych zmian geopolitycznych.
Вот. Что этот процесс ломки будет происходить.
Mur bowiem przestał istnieć i w sensie dosłownym został rozebrany po kawałku przez ludzi.
Мы не сможем, он не останавливается сейчас, он будет видимо нарастать.
Jego szczątki znajdują się w setkach tysięcy domów jako relikt przeszłości.
В какой форме, это уже, наверное, тема политиков тогда в большей степени.
Czyż to nie znamienne? Tego procesu nie da się zatrzymać.
То, что это будет происходить, движение границ, вот
Mówiono także o nieoczekiwanych wydarzeniach dotyczących konkretnych polityków, ale uzgodniliśmy, że nazwiska nie będą w tej rozmowie padały.
такие вещи, о таких вещах мы говорили. Ну, говорили о более конкретных примерах, там, по людям и так далее, но я просто не хотел бы тут приводить, поскольку это привязано к персонале.
Dobra robota. Zaprosiliśmy do strefy 11 eksperta od spraw militarnych Wojtka Łuczaka. Panie Wojtku, witam. Jakie znaczenie militarne ma odkryta przez naszą strefę możliwość manipulowania pogodą?
Wodzowie od czasów starożytności marzyli o tym, żeby mieć taką czarodziejską różdżkę, przy pomocy której będzie się można poruszać po pogodzie, można będzie wpływać na stan tej pogody, dlatego że wiedza o tym, jaka będzie pogoda w trakcie prowadzenia operacji militarnej jest zasadniczym kluczem do sukcesu. Chcę przypomnieć, że kamikadze to tajfun, który cudownym zbiegiem okoliczności rozproszył flotę Mongołów atakującą Japonię. Gdyby ta flota dotarła do Japonii, dzieje Japonii inaczej by się potoczyły. Chcę powiedzieć, że gdyby taka broń istniała w czasach II wojny światowej, to taki symbol jak Stalingrad mógłby w ogóle nie zaistnieć, ponieważ do okrążonych w Stalingradzie wojsk niemieckich zbliżała się odsiecz w postaci czołgów Mansteina. Gdyby Niemcom udało się podwyższyć temperaturę o 10-20 stopni, gdyby nie było tak straszliwej zimy wówczas pod Stalingradem, wtedy być może, że ta odsiecz by się udała i zwycięstwo rosyjskie pod Stalingradem zamieniłoby się, nie wiem, w gigantyczną, gigantyczną operację niemiecką.
To nie był jeden przypadek.
To nie był jeden przypadek. Chciałem powiedzieć, że gdyby Niemcom udało się zastosować taką broń w czerwcu 1944 roku, wówczas kiedy alianci lądowali w Normandii i spowodować zjawisko niżowe nad rejonem lądowania, wówczas pogoda, sztorm rozproszyłby siły inwazyjne i być może, że lądowanie aliantów w Normandii odwlekłoby się o rok, może dwa. Wtedy historia Europy zupełnie inaczej by się potoczyła.
Niesamowite. A co może oznaczać dzisiaj dla nas, dla Polski, dla Europy, dla świata możliwość globalnego kontrolowania pogody?
Ja myślę, że zepchnięcie do roli eksponatów w lamusie współczesnych środków prowadzenia walki. Jeśli rakieta oślepiona, nie wiem, uderzeniami piorunów nie trafi w cel, jeśli czołgi atakujące na pustyni nagle wejdą w błoto, bo takie można założyć przewidywania, to wówczas wszystkie dotychczasowe środki po prostu biorą w łeb. Chcę powiedzieć, że Saddam Hussein zastosował taką broń meteorologiczną, podpalając szyby naftowe. Wtedy laserowe sterowania rakiet nie działają. Wtedy laserowe pomiary odległości są niedokładne.
Czy można byłoby wyobrazić sobie sytuację, w której prowadzone byłyby działania ofensywne w oparciu o tego typu bronie?
Jak najbardziej. Chcę powiedzieć, że po prostu szykując sobie pole walki na warunkach, jakie są dla nas najkorzystniejsze, można natychmiastowo odnieść zwycięstwo. Przykładowo, w terenie bagnistym na przykład można puścić czołgi, wiedząc o tym, że można by było te bagna osuszyć. I na odwrót, paraliżując działania wroga w ten sposób, że należałoby na przykład spowodować oberwanie chmury. Przeciwko atakującej masie czołgów
Czy broniącej się?
takie bagnisko byłoby niedostępne. Chcę powiedzieć, że mogę sobie to nawet wyobrazić. Jeśli Korea Północna będzie nadal nieprzewidywalna, nadal agresywna, a Amerykanie mają taką broń, i jeśli Korea Północna zdecydowałaby się na atak przeciwko Korei Południowej, mogę sobie wyobrazić, że Amerykanie mogliby się pokusić o spowodowanie małego tajfunu, który by zdecydowanie przekreślił ewentualne zamiary przeciwnika. Nas nie dopuszczano do prac nad tą bronią. Chcę powiedzieć, że zetknąłem się z polskim meteorologiem, autorytetem militarnym w tej dziedzinie, który powiedział mi na moje pytanie o istnienie takiej broni, powiedział mi, że rzeczywiście Rosjanie prowadzą takie badania, natomiast my byliśmy zbyt małym sojusznikiem, zbyt mało znaczącym sojusznikiem Związku Radzieckiego w czasach Układu Warszawskiego, żeby nas dopuszczono do jakichś tajemnic. Po prostu nie mieliśmy o tym pojęcia.
Nie do wiary.
Widzimy, że pogodą można manipulować. Czy ostatnia powódź w Polsce była wynikiem działania człowieka? Cóż, to musimy ocenić sami.